Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus znowu ukazał się nad Morzem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didimos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi i rzucił się w morze. Reszta uczniów dobiła łodzią, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, któreście teraz ułowili. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania: kto ty jesteś? Bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie.
Bracia i siostry, w oktawie wielkanocnej podczas liturgii Słowa Bożego codziennie czytamy fragmenty Ewangelii opowiadające o spotkaniach ze Zmartwychwstałym. I w każdym z tych fragmentów widzimy uczniów Pana Jezusa, którzy są pogrążeni w smutku. Maria Magdalena w pierwszy dzień tygodnia stoi przy grobie i płacze. Uczniowie idący do Emaus rozmawiają ze sobą i mówią, a myśmy się spodziewali, że On właśnie ma wyzwolić Izraela. Słyszymy smutek w tych słowach, a myśmy się spodziewali. I nic z tego. Apostolowie na tyle byli zatrwożeni, zasmuceni, że w chwili, gdy Pan Jezus przyszedł do nich i mówi pokój wam, to oni myśleli, im się zdawało, że widzą ducha. Chociaż warto zaznaczyć, że Pan Jezus jeszcze za życia ziemskiego trzykrotnie, trzykrotnie uprzedzał, że taki los ma go spotkać i że On zmartwychwstanie. Ale uczniowie tego nie pamiętali i po wydarzeniach dramatycznych Wielkiego Piątku wszyscy byli zaślepieni tym smutkiem i łzami. Dzisiejszy fragment również ukazuje smutek apostołów. Nie wiem jak dla was, bracia i siostry, ale ja gdy czytam albo słyszę ten urywek Pisma Świętego Ewangelii i gdy brzmią słowa Piotra, który mówi: idę łowić ryby, a apostolowie inni odpowiadają: i my z tobą. To słyszę w tych słowach właśnie smutek. Piotr, który kiedyś z radością, z entuzjazmem, z wielką nadzieją, gdy Pan Jezus powiedział mu: pójdź za mną, zostawił sieci i poszedł. Z radością, z entuzjazmem. A teraz mówi: idę łowić ryby.
Powraca do szarości swojej codzienności i co jeszcze chyba gorsze, powraca do przeszłości, do tamtego punktu wyjścia, gdy Pan Jezus go powołał. I to nie jest pozytywny powrót do swoich korzeni. Nie. Wraca w przeszłość po straceniu wszystkich nadziei i planów. Idę łowić ryby. W tych słowach można odczuć nie tylko smutek i ból, ale nawet pewne nutki rozczarowania. Rozczarowanie jest bardzo niebezpiecznym zjawiskiem, doświadczeniem. Może doprowadzić człowieka do całkowitej ruiny, do załamania się, do utraty radości życia. I niestety w życiu jest niemało takich historii bolesnych rozczarowania. I w małżeństwie ktoś bywa zakochany, pełen planów na przyszłość, jest szczęśliwy, a później, gdy spotykają jakieś trudności, niepowodzenia w relacjach, to wszystko może prowadzić do rozczarowania innym i koniec. Małżeństwo rozbite. W życiu zawodowym również bywają sytuacje, gdy człowiek wiele lat studiuje, zdobywa doświadczenie, pragnie czegoś osiągnąć, a przychodzi chwila, gdy nic się nie udało, nie ma już radości z tego, co czyni i znowuż rozczarowanie. Takie chwile i trudności mogą spotkać również w powołaniu, gdy człowiek traci radość tego, do czego został powołany.
I w takim stanie smutku, bólu wewnętrznego i rozczarowania człowiek nie potrafi rozpoznać przychodzącego Boga, który przychodzi, by pomóc, by udzielić tej radości życia i prowadzić za rękę. Tak jak Maria Magdalena, płacząc, nie poznała Pana Jezusa, myślała, że to ogrodnik. Tak jak uczniowie z Emaus długą drogę szli z Jezusem i On im wyjaśniał Pisma, ale oczy ich były jakby na uwięzi. Nie poznali Pana Jezusa. Również w dzisiejszej Ewangelii słyszeliśmy, że widzieli Pana Jezusa na brzegu, ale nie wiedzieli, że to Pan Jezus. Smutek, rozczarowanie zaślepia uczniów i tak bywa również i w naszym życiu. Cierpienie, ból, niepowodzenie to wszystko sprawia, że nie widzimy działania Boga w swoim życiu. Pan Jezus wybudza uczniów z takiej śpiączki cudem. Dla rybaków ten poranny połów ryb, o którym słyszeliśmy w Ewangelii przed chwilą, był wyraźnym cudem, bo Piotr, jak i inni apostolowie, byli dobrymi rybakami i wiedzieli, że jeżeli w nocy, przez całą noc nic nie złowili, no to z rana, nad ranem nie ma szans. A jednak po zachęceniu Pana Jezusa, gdy nie mogli wyciągnąć sieci pełne ryb, to dla nich to był wyraźny cud. I właśnie po tym cudzie apostoł Jan mówi, przecież to Pan, to Pan. I widzimy, jak Piotr obudzony z tej śpiączki znowu z entuzjazmem nie czeka, aż łódź dopłynie do brzegu, ubiera się w szatę i rzuca się w wodę, by szybciej osiągnąć brzeg. Stałym taki entuzjazm Piotra stanie się po rozmowie z Panem Jezusem i po otrzymaniu daru miłosierdzia. Gdy zmartwychwstały Pan będzie pytał Piotra, czy kochasz mnie? Piotrze, czy kochasz mnie? I trzykrotnie powie, paś baranki moje. Gdy ten tchórzliwy Piotr, który sprzeląkł się pytania służącej i wyrzekł się Pana Jezusa, gdy otrzyma dar przebaczenia i potwierdzenie misji, że idź, paś baranki moje, ten Piotr stanie się opoką, opoką Kościoła, twierdzą, której nie pokona żadna moc. Bramy piekielne nie pokonają wiary Piotra. I w dzisiejszym pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich słyszeliśmy, jak Piotr odważnie do starszych ludu, do arcykapłanów mówi, że ten Chrystus, ten Jezus, którego ukrzyżowaliście, żyje. Nie bał się żadnych konsekwencji i żadnych niebezpieczeństw, bo doświadczył dotknięcia miłosierdzia Bożego. I z mocą Ducha Świętego, którego apostolowie otrzymali na zesłanie Ducha Świętego w dzień Pięćdziesiątnicy, to będą głosić odważnie i już nie będą zastraszeni, nie będą rozczarowani, nawet jeżeli ich życie będzie trudne, nawet jeżeli nie wszystko będzie się udawało, ale oni swoje życie już będą budować na tym kamieniu węgielnym, na Chrystusie, nie na swoich planach i pragnieniach, bo rozczarowanie przychodzi wówczas, gdy to ja czegoś chcę. Ja pragnę osiągnąć coś, a nie szukam woli Bożej. Tak może być i w małżeństwie, że to ja chcę być kochanym, a nie kocham małżonkę czy małżonka. Tak może być w życiu zawodowym, że to ja chcę kariery, chcę lepszego wynagrodzenia, wyższej pozycji. Tak może być w powołaniu zakonnym, kaplańskim. Swoje cele. To gdy mamy tylko i wyłącznie swoje cele, Wielkie niebezpieczeństwo, że spotka nas rozczarowanie. Gdy my pouczamy Boga, jak On ma zachowywać się, spotka nas rozczarowanie. Bo pamiętajmy, Piotr przecież też chciał pouczać Pana Jezusa. Mówi: Panie, nigdy Tobie tego się nie stanie. Nie, nie, tak nie będzie, bo ja inaczej myślę. Ja mam inne plany. Masz panować, a ja z Tobą panować będę. Taki styl myślenia był u Piotra przed męką Pana Jezusa i dlatego rozczarował się. Ale gdy Chrystus stał się kamieniem węgielnym, gdy Jego wola na pierwsze miejsce wyszła, wówczas Piotr niczego się nie bał, żadnych niebezpieczeństw i żadnych wysokich pozycji tych, którzy zabraniali. Nie wolno ci mówić w tym imieniu. Nic z tego, bo Boga trzeba bardziej słuchać niż człowieka. Bracia i siostry, w naszym życiu jest podobnie. Jeżeli Chrystus jest w naszym sercu na pierwszym miejscu, to żadne trudności nas nie załamają. Bo któż przeciwko nam, jeżeli Bóg z nami? I dlatego w dniu dzisiejszym, w tej oktawie Wielkiej Nocy, gdy z radością czytamy o ukazaniach się Zmartwychwstałego, gdy patrzymy na Jezusa Miłosiernego na tym obrazie, gdy za chwilę będziemy brać udział w Komunii Świętej, przyjmiemy Pana Jezusa, to połączmy nasz entuzjazm wiary z taką ufnością, że wszystko, co Bóg planuje, jest dobre dla nas. Jeżeli Bóg coś pozwala, by to wydarzyło się w naszym życiu, to tak jest lepiej dla nas. Jeżeli przyjmiemy wolę Boga, jeżeli wybierzemy Chrystusa jako naprawdę mistrza i Pana naszego życia, to nic nam nie zagrozi, żadne niebezpieczeństwo i nie spotka nas rozczarowanie, bo Bóg dba i walczy o swoich przyjaciół. Abyśmy zauważyli, jak On walczy o nas, mamy szukać Jego woli, Jego słów, wsłuchiwać się w nie i z wiarą, z ufnością je przyjmować. Niech tak będzie w naszym życiu, aby Chrystus był kamieniem węgielnym każdego z nas. Amen.